Nie sugerujcie się jeszcze tym, że wszystkie zdjęcia na wystawę muszą być lukierkowe.
Ale czarni są straszni.
One naprawdę nie muszą być lukierkowe.
Tak, ale ta starsza osoba, ona też niesie ze sobą jakiś przekaz. Widać, że jest starsza i coś tam przeżyła.
Dlatego prosimy o to, żeby takie właśnie naturalne, totalnie naturalne twarze, może zmęczone, może tam no,
No, właśnie.
Styrane.
styrane, no.
Czyli
Tak na ulicy
No tak.
linia wody ma być prosto, bo woda nie leci pod górę bez powodu, ani nie spada na skos, chyba że jest wiatr, prawda?
woda leci, tak samo tutaj, no. No. Ale to jest, no.
Ale tu wiatru nie było, więc muszą krople spadać prościutko.
Wystarczy, tu minimalnie wyżej, nie? Minimalnie, żeby troszeczkę miała, żeby nie była jak w takiej klateczce ciasnej.
Aha,
No i mnie się
No.
czyli teraz
wydaje, że
Tu było
wyżej.
właśnie jest szykowana do klatki i już ma taką płoską.
za dużo, a tu jest za mało, no. Ale to już jak będzie robione, to duże. To już nie trzeba, takich malutkich już nie trzeba, ale wyszła sepia
No.
Aha, czyli to zostawiamy, tak?
fajnie. No, tak, no, sepia wyszła fajnie.
Ale sepię warto zostawić taką, no fajnie wyszło.
Dobra, to zostawiamy.
No.
No nie wiem, która.
Ty, tam taki kosmos, no.
A zimę właśnie można je tam jeszcze?
No można, pewnie, że można, kto powiedział, że nie.
Właśnie nie wiedziałam, czy zimę trzeba.
Co prawda haftowaliśmy tą zimą, ale to tak może przynajmniej
Się skończyła, już jest jej nam brak.
No chyba, że tamto zabierzemy i to.
Ale
no.
No.
Tego. A i zapałki.
Kurczę, te widelce są zarybiste.
No to widelce zamiast tego.
No. Nie?
I jeszcze gdzieś zapałkę masz?
Miałaś przed
Masz.
Mam jeszcze, ale mam inne.
chwileczką, no.
No pokaż, o których widelcach mówisz, o tych tutaj.
Ale bo nie było doświetlane lampami, a niektóre próbowałam doświetlić lampami, to wyszły takie
Tak.
Nie jest płaski i nie
płaskie.
No,
Płaskie i
oświetlony.
tak.
rzeczywiście odbijały się lampy tak jak w jednym
Bo czasami
Serio mówię o tym.
No to dobra, no problemu.
Może na
No to
No. I patrzcie, totalnie różne spojrzenia.
ty, bo tam jest potem.
Właśnie to mi się podoba, że każda z Was pokaże zupełnie inny punkt patrzenia.
Żadnego, ja nigdy nie przerabiam.
Ale powiem Wam, że z przyjemnością zobaczyłabym naturalnie zrobione zdjęcie, gdzie są na przykład zmarszczki, takie jakie są, gdzie jakiś tłuszcz, jakiś
A mam takiego
Ale to już,
coś,
zwierzka
ale to jest fajne takie, ale one
No.
ale mam zwierzka,
musi...
Bo te są takie reklamówki, to są totalnie
które oczy wszystkie mają stare.
Tak.
reklamówki, jakby na to nie patrzeć.
Dokładnie.
Natomiast jeżeli ktoś miałby, pokusiłby się o zdjęcie, powiedzmy 300,
Ja robiłem. Organizacyjnie ona zajmuje za mało przestrzeni, a jej się nie da.
a nie, to można ją wykadrować, ale to nie w tym problem.
No właśnie, ale
Gdzieś tu brakuje jeszcze jakichś takich szalonych, fajnych.
natomiast wszystkie programy komputerowe te graficzne zostały zrobione dla grafików, dlatego. Natomiast fotografię dawną, starą się robiło właśnie w ten sposób, taki jak tu, że się pochylało, doświetlało, maskowało jakiś cienki drucik, żeby nie było skazy, jeszcze się ruszało i to nic innego nie, tylko to jest pomoc w ciemni.
I właściwie no, cały czas uważamy, że najfajniejsze zdjęcia to są te, które tak naturalnie.
W ciemni się takie same oszustwa robiło, no.
Powstały i tam, mówię, ciemniej, jaśniej, kontrast, okej, nie, bo to jest obróbka cyfrowa, tak to wygląda, ale bez jakiejś nie wiadomo jakiej ingerencji Photoshopa. I powiem Wam, że takie zdjęcia naprawdę najbardziej cieszą, bo można uzyskać coś naprawdę rewelacyjnego na Photoshopie i nawet powiedzieć, że to tak wyszło i koniec, kropka. Ale nie ma się wtedy tej wewnętrznej satysfakcji, że kurczę, no tak zrobiłam, tak mi wyszło i ono jest takie zajebiste, nie? Natomiast